Ryszard Rynkowski nie mógł zostać przesłuchany w sprawie śmierci żony. Prokuratura wydała komunikat. 18 września media obiegła smutna informacja o śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego. Kobieta zmarła w mieszkaniu w Brodnicy, które artysta przed laty kupił dla rodziców. W poniedziałkowy poranek podano oficjalne przyczyny śmierci 52-latki. Teraz jeden z tabloidów dotarł do nowych faktów w sprawie. Chodzi o przesłuchanie piosenkarza, do którego nadal nie doszło. Prokuratura przekazała, że nie było to możliwe, bo mężczyzna był niedyspozycyjny. Żona Ryszarda Rynkowskiego zmarła nagle 18 września. 52-latka została znaleziona w mieszkaniu w Brodnicy, nieruchomość tę piosenkarz kupił dla rodziców przed paroma laty. Rynkowscy niedawno przeprowadzili się tam na jakiś czas, bo w ich domu trwa generalny remont. Edyta Rynkowska nie żyje. Trwa śledztwo prokuratury. Na miejscu zdarzenia od razu zjawiła się prokuratura. W poniedziałek 22 września przeprowadzono sekcję, dzięki której udało się ustalić, że bezpośrednią przyczyną śmierci była niewydolność oddechowo-krążeniowa. Potwierdziło się również wstępne nasze ustalenia, że wykluczyliśmy udział osób trzecich, przekazała Faktowi prokurator Izabela Oliver, rzecznik prasowy prokuratora okręgowego w Toruniu. Ryszard Rynkowski nie mógł zostać przesłuchany. Prokuratura zabrała głos. Jak właśnie ustalił Super Express, sam Ryszard Rynkowski do tej pory nie mógł zostać przesłuchany, choć jest to kluczowe dla toczącego się obecnie śledztwa. Już wiadomo, dlaczego od czwartku nie było to jednak możliwe. Rzeczywiście zaplanowaliśmy przesłuchanie męża zmarłej, ale ostatecznie do tego przesłuchania nie doszło, ponieważ mężczyzna był niedyspozycyjny. To sytuacja bardzo trudna, wyjaśniła rzeczniczka toruńskiej prokuratury. Jak donosi Fakt, przesłuchanie, jeśli nic się nie wydarzy, ma w końcu odbyć jutro. Przesłuchanie zaplanowane jest na wtorek. Mąż poszkodowanej będzie przesłuchany w charakterze świadka, podała prokurator rejonowa Alina Szram.